Jest ze mną Mariusz Wiking Wach, po remisie z Marcinem Różalem Różalskim. Panowie, wy macie tyle lat, a robicie takie show, że po prostu to jest szok. Jak, jak, jak wy to robicie? Jak?
Ja, ja starał się nie używać takiego, takiego słowa jak wojownicy, ale dzisiaj naprawdę e, uważam, że jestem wojownikiem. Nie, nie tylko w boksie, ale w każdej dyscyplinie przyszłoby mi walczyć w M M A, też bym dał z siebie wszystko, tak? Wiadomo, e, ten kickboxing jest gdzieś tam bli-, bliższy mojemu sercu, moją przygodę z, ze sportami walki zaczynałem od kickboxingu, tak? E, tak jak wspomniałem na ringu, dwa lata temu minimum nie wziąłbym tej nigdy walki z Marcinem Różalskim, bo by mnie rozjebał jak gnój, gnój po polu, tak? Dzisiaj wiem, że to życie, życie nas nie oszczędzało wiele kontuzji. Również on tak samo miał kontuzję. E, i dlatego gdzieś tam w swojej pustej głowie wziąłem tą walkę, myśląc, że, że skończę to wcześniej, tak? Byłem przeko-, byłem przekonany. Myślałem gdzieś tam, znowu sobie wizualizowałem tą...
Ale słuchaj, to była jego, jego, wiesz, płaszczyzna.
Ja wiem.
Ty wbiłeś do jego płaszczyzny i naprawdę pokazałeś mega, jakby, wiesz, pierwsza walka twoja w Strike King, pamiętam, noga okopana, jakby, wiesz, odcięło cię. Wy, wyciągnąłeś lekcję, gadaliśmy o tym jeszcze, pamiętam, na media treningu.
Tak.
Wyciągnąłeś lekcję i to widać, no.
Kurczę, przepracowałem solidnie te, te, te parę miesięcy. E, ale dalej uważam, że, że K jeden kickboxing jest bardzo niewdzięcznym sportem. E, ci zawodnicy obkupują to, te walki naprawdę z srogimi kontuzjami. E, wiadomo, teraz te finanse się trochę polepszyły, tak, bo kiedyś, kiedyś to był niszowy sport, gdzieś. E, naprawdę nieliczni wojownicy do, do, do niego szli. Dzisiaj tak jak Strike King, e, organizatorzy strikingu dają możliwości, również finansowo, tak samo myślę, że to nie jest, nie jest krzywda dla tych zawodników, e, mogą się rozwijać. Wiadomo, teraz, e, organizator mówi, że, że to jest dzięki naszemu światłu, naszemu blaskowi tej, tej sławy, oni mogą, oni mogą, oni, idziemy po, idziemy po,
Mamy dop-, doping dla Różala na pożegnanie.
włącz kamerę, idziemy do nich. <laughs>
Słuchaj, ostatnie pytanie.
Da.
Słuchaj, dwie, dwa, dwa, dwa występy na Strike King, dwa zwycięstwa. No to chyba nie jest koniec.
Kurna.
Spodobało ci się tu.
Po pierwsze już powiedziałem, żeby nie dzwonili. Teraz jest lepiej, nie powiem, nogi obkopane bolą, ale jest o wiele lepiej niż, niż było na, na pierwszym, tak? E, ja wiem, że oni będą dzwonili, tak?
Będą dzwonić.
Będą.
Będą. A ty nie odmówisz.
Będą. Kurw, kurna. Wiesz, jak to, to chyba nie odmówię, tak?
No nie odmówisz.
Nie odmówię.
Wie, ty to wiadomo, tak jak to, co miałem wcześniej powiedzieć, ale w buchmacherkach, w, buchmacher, e, w firmach buchmacherskich to są tylko cyfry, tak?
Tak.
Tutaj czterdzieści pięć, czterdzieści sześć lat. Myślę, że pokazaliśmy naprawdę kawał solidnego sportu. E, I tyle, no warto, wiesz, my jesteśmy wojownikami, aż drugi raz w ciągu paru minut, dwa drugi raz mówię, że jesteśmy wojownikami.
No to widać.
Jesteśmy wojownikami e, i wiesz co, sobie naprawdę już łzy, do tej pory mam łzy w oczach. E, Marcin dzisiejszą, dzisiejszą walką ze mną pożegnał się z ringiem. E, to jest tak, wiesz, dla mnie tak, to ja, ja nie jestem jego fanem, oglądam jego internetowe poczynania, jest mega kozakiem, tak, bo nie, nie każdy, również ja, przyznaję się do tego, nie, nie zawsze mu mówię to, co myślę, tak, on zawsze, tak, ma, ma do kogoś, ma do kogoś, ale powie to, tak, powie, że, że tak ostatnio, ty, żeby zdjęcie się z nim zrobić ze mną, kolejki, tak, ale licytacja i nie ma, nie ma, nie ma ludzi, tak.
To też było wydarzenie chyba dla całego tutaj.
On jest naprawdę szczerym gościem i przez to go ludzie też nienawidzą, tak. A niektórym to brakuje, przyznaję się również mi, że czasami nie potrafi powiedzieć to, co, to, co mam na języku.
Mogę mieć tą przyjemność i tą relację z gali zakończyć razem z tobą, Mariusz.
Ja myślałem, że wiesz, że chcesz kopnąć, kopniaka przyjąć.
A ty nie, no już nie będę go.